Wyróżnienie się jest kluczowe dla każdego twórcy internetowego. W końcu musisz przebić się przez tysiące, jeśli nie miliony innych osób. Jeśli jednak Twój wizerunek, który próbujesz kształtować, jest bardzo daleki od tego, kim faktycznie jesteś, dla Twoich odbiorców będzie to nieautentyczne, a dla Ciebie samego po prostu niewygodne. Z pomocą może przyjść tutaj świadome zbudowanie swojej marki osobistej, ale w taki sposób, żeby była autentyczna i spójna z tym, kim jesteś. Zaproponuję Ci kilka ćwiczeń, które pomogą Ci w określeniu jej dla siebie. Zapraszam! Na pewno znasz świetnych popularyzatorów nauki, takich jak Neil deGrasse Tyson, Jane Goodall, David Attenborough czy Jessica McCabe z How to ADHD. Kiedy oni wypowiadają się na dany temat, większość z nas to kupuje. Ufamy im, intrygują nas tematy, które przekazują, potrafią też na nas wpłynąć. Z czego to wynika? Czy to ich wiedza, nietuzinkowe przedstawienie informacji? Z pewnością. Ale również to, jacy są i kim są. To, jak wpływa już sama osoba przekazującego informacji, jest zbadane naukowo. Ale demonstruje to chociażby to, jak bardzo celebryci wpływają na decyzje zakupowe swoich fanów. Wróćmy jednak do naszego świata komunikowania nauki. Każda z wymienionych przeze mnie osób budzi konkretne skojarzenia, które są ciekawe, stymulujące, a także charakterystyczne dla nich samych. Odczujmy to na własnej skórze. O czym myślisz, kiedy słyszysz nazwisko Neil deGrasse Tyson? Strzelam, że o kosmosie na pierwszym miejscu. Ale być może przychodzą Ci do głowy również takie myśli jak to, że on ma fryzurę i wąsy, którym jest wierny niezmiennie od lat, albo że zawsze jest taki ciepły i się pogodnie uśmiecha. A Jane Goodall? Szympansy, włosy uczesane w nieśmiertelną kitkę, lniana koszulka w kolorze khaki. Sir David Attenborough. Arystokratyczny przedrostek, sawanna lub dżungla w tle, rajskie ptaki, no i oczywiście ten akcent nie do podrobienia.
Standing well over a meter tall, she roams these swamps.
Mogłabym tak wymieniać jeszcze w nieskończoność. Jeżeli znasz tę osobę, to wystarczy, że przywołasz sobie którąś z nich w myślach, a już przychodzą Ci do głowy konkretne skojarzenia. I strzelam, że były podobne do moich. Ta sieć skojarzeń to właśnie to, co tworzy ich marki osobiste. I jeżeli ta sieć skojarzeń oddziałuje na Ciebie pozytywnie, jest dla Ciebie interesująca, wiarygodna, a także spójna z Twoimi wartościami, to tym chętniej kupisz to, z czym się z Tobą dzielą. I tym właśnie zajmiemy się dzisiaj. Jak zadbać o swoją markę osobistą, żeby zwrócić na siebie uwagę, budzić pozytywne emocje, ale pozostać wiarygodnym i lojalnym wobec tego, kim jesteśmy. Okej, jak to zrobić? Po pierwsze, musisz poznać siebie. W marketingu są dwa główne podejścia do sprzedaży produktów. Pierwsze to zrozumienie, czego ludzie chcą, a następnie stworzenie takiej usługi czy produktu, który odpowie na te potrzeby. Tak działają takie firmy jak na przykład Apple czy IKEA.
Następnie drugie podejście to stworzenie produktu lub usługi, a dopiero następnie znalezienie na nie zainteresowanych nabywców. To sytuacja związana z wynalezieniem karteczek post-it, które powstały w wyniku eksploracji nowych rozwiązań, a nie odpowiedzi na zbadaną potrzebę odbiorców. O ile w tworzeniu produktów pierwsze podejście daje większą szansę na sukces, to w przypadku marki personalnej lepszym rozwiązaniem jest dobre zrozumienie siebie i znalezienie miejsca, które będzie spójne z nami i w którym możemy wykorzystać to, co odróżnia nas od innych. No, chyba że masz ze sobą sztab marketerów, milionowe budżety, chirurgów plastycznych i możesz zaprojektować siebie od nowa, jak to się dzieje w przypadku boys bandów czy girls bandów tworzonych w odpowiedzi na badania marketingowe. Budowanie swojej marki spójnie do tego, kim faktycznie jesteśmy, ma też pewne korzyści. Będąc sobą i podkreślając to, co jest dla Ciebie unikalne, stajesz się nie do podrobienia. Ktoś inny może mówić o Twojej dziedzinie nauki, pokazywać te same eksperymenty, czy stosować na przykład te same efekty specjalne, ale nikt nie będzie lepszy w byciu Tobą. I wiem, że to brzmi być może trywialnie, ale ma to pewne konsekwencje, na które nie każdy jest gotowy. Tworząc swoją markę osobistą, musisz przeskoczyć pewien próg introwertyzmu, a także pogodzić się z ryzykiem odrzucenia. Nie będziesz już uniwersalnym tworem dla wszystkich, a będąc atrakcyjnym dla pewnej grupy, musisz zaakceptować to, że zawsze znajdą się osoby, którym się nigdy nie spodobasz i nigdy nie będą chciały Ciebie oglądać. Co gorsza, być może znajdą się również hejterzy i będzie to cena, jaką zapłacisz za autentyczność. Warto jednak wtedy pamiętać, że hejt mówi więcej o osobie hejtującego niż o tobie. W tym momencie zachęcam Cię do zatrzymania się i poddania refleksji na swój temat. Zapisz wszystkie myśli, które przyjdą Ci do głowy w odpowiedzi na następujące pytania. Po pierwsze, skup się na tym, kim jesteś, co Cię odróżnia od innych, co jest Tobie unikalnego, w jakich obszarach masz naturalne talenty, jakie cechy towarzyszyły Ci już w dzieciństwie, jakimi wartościami się kierujesz, za co podziwiasz innych, kim z drugiej strony nie jesteś, jakie cechy były Ci obce, jakie zadania sprawiały Ci trudność, być może są jakieś sytuacje, których zawsze unikasz. Jeśli odpowiedzenie na te pytania przychodzi Ci z trudem, zapytaj się o to swoich przyjaciół, członków rodziny czy współpracowników. Ich perspektywa może dać Ci bardzo dużo ciekawych spostrzeżeń. Drugi obszar poznania siebie to również odpowiedzenie sobie na pytanie, dokąd zmierzasz i z czego chcesz być znany. Zastanów się, jaki cel chcesz osiągnąć, czemu właściwie chcesz popularyzować naukę. Z tymi pytaniami już nikt Ci nie pomoże. Jeśli masz już obraz tego, kim jesteś, możesz przejść do następnego kroku i ustalić swoją unikalną propozycję wartości. W marketingu unikalna propozycja wartości to cecha wyróżniająca ofertę firmy od pozostałych w danej branży. Jest to obietnica dodatkowej korzyści, której doświadczy klient podczas korzystania z danej oferty. Jest to również odpowiedź na to, czym jesteśmy lepsi od konkurencji.
Aby przenieść to na obszar marki osobistej, potrzebujesz przypomnieć sobie ćwiczenie z wcześniejszych filmów kursu, to, które dotyczyło analizy publiczności. Publiczności, do której Ty chcesz trafiać. Opisz to, do kogo chcesz dotrzeć, a także zbadaj, kim są inni popularyzatorzy, którzy działają w wybranym przez Ciebie obszarze. I jeżeli masz gotowe odpowiedzi na te trzy tematy, kim jesteś, co jest Tobie unikalne, kim są Twoi odbiorcy, co sobie cenią, a także kim jest Twoja konkurencja, to teraz poszukaj tego miejsca, w którym Twoje cechy są ważne dla Twoich odbiorców, ale Twoja konkurencja ich nie proponuje. I to właśnie będzie Twoja unikalna propozycja wartości. Zobaczmy sobie, jak to wygląda na przykładzie nakręconej nauki. O tym, jak tworzyć filmy na YouTube, jest wiele wspaniałych kursów stworzonych przez osoby z olbrzymim doświadczeniem. Co nas w takim razie wyróżnia? A to, że jesteśmy nagrywającymi naukowcami. Tak samo jak większość naszych odbiorców, nie przeszliśmy przez szkoły filmowe, nie jesteśmy profesjonalnymi operatorami kamer czy reżyserami. W pierwszej kolejności jesteśmy popularyzatorami nauki, którzy realnie zajmują się lub zajmowali w przeszłości nauką profesjonalnie. Przeszliśmy przez tę ścieżkę na własnych błędach, poczuliśmy Twoje wyzwania na własnej skórze. Jesteśmy też w stanie odpowiedzieć na te problemy, które zrozumie tylko ktoś, kto sam się z nimi mierzył. Ok, teraz pytanie, jak przekazać swoją propozycję wartości innym? I zanim przejdziemy do kwestii logotypu, grafiki, wizerunku, skupię się na tym, jak ważna jest spójność w tym, co robimy. Spójność jest jednym z kluczowych filarów wiarygodności i budowania zaufania. Niektórzy z wymienionych przeze mnie komunikatorów nauki są tak spójni, że są nawet wierni swoim fryzurom kilkadziesiąt lat. Być może przeraża Cię aż tak daleko posunięta konsekwencja, gdzie wszakże jest przestrzeń do ewolucji, eksperymentowania i zmian. A jest, spokojnie. Spójność nie musi oznaczać przywiązania do jednego rozwiązania przez całe życie, ale oznacza lojalność wobec esencji tego, kim jesteśmy jako marka. Jak w takim razie zachować spójność, nie stając się jej niewolnikiem? Jest na to sposób. Mamy już system towarzyszący nam od setek, jeśli nie tysięcy lat, który można powiedzieć zarządza znaczeniami w kulturze. Ten system to archetypy. Carl Gustav Jung pisał, pojęcie archetypu zostało wywiedzione z wielokrotnie powtarzanych obserwacji, jak na przykład ta, że mity i bajki literatury światowej zawierały ściśle określone motywy, które pojawiały się zawsze i wszędzie. Jednocześnie te same motywy spotykamy w fantazjach, snach, deliriach i urojeniach współczesnego człowieka. We współczesnej psychologii archetyp to wyobrażenie i wzorzec zachowania obejmujący zarówno myśli, jak i ładunek emocjonalny, pochodzący z utrwalonych w kulturze doświadczeń wielu pokoleń. Obrazuje różnorodne, instynktowne reakcje człowieka. Współcześnie Carol Pearson zaadaptowała to podejście i wyróżniła 12 archetypów, które reprezentują podstawowe zachowania i reakcje ludzi.
Wśród tych archetypów znajdziemy m.in. niewinnego, osoba, która patrzy na świat szeroko otwartymi oczami, to uczciwy idealista, który poszukuje szczęścia i dobrego życia. Archetypem jest również odkrywca. Ktoś, kto nigdzie się nie czuje dobrze, chyba że w drodze. Motywuje go potrzeba wolności poznawania świata i przeżywania nowych doświadczeń. Mędrzec z kolei pragnie poznać świat i zgłębić się w jego sedno. Chce wiedzieć jak najwięcej i pragnie wolności intelektualnej. Te trzy archetypy mają coś wspólnego. Przekładają wolność osobistą nad przynależność do większej grupy. Kolejne trzy archetypy są skupione wokół zmiany status quo i też są otwarte na ryzyko, które taka zmiana ze sobą niesie. Bohater ratuje ludzkość z beznadziejnych sytuacji, złości go niesprawiedliwość i odważnie staje na czele grupy, aby pokonać zło i osiągnąć wspólny cel. Buntownik to zakazany owoc, osoba na opak, ktoś, kto przełamuje zasady. Może mieć pozytywne konotacje jak Robin Hood czy Zorro, ale również i negatywne, jak na przykład Joker z serii o Batmanie. Buntownik czuje się wyalienowany od społeczeństwa. Mag to ktoś, kto posiadł umiejętności niedostępne dla ogółu, a przez to fascynujące i niezrozumiałe, a dotyczące fundamentalnych praw, według których działa świat. To Yoda z Gwiezdnych Wojen czy Merlin, ale również i Walt Disney. To ktoś, kto tworzy wizję i w zrozumiały tylko dla siebie sposób potrafi ją wcielić w życie. Chłopak sąsiedztwa to jeden z archetypów, który koncentruje się na przynależeniu do społeczeństwa. Ten archetyp to, można powiedzieć, taki punkt odniesienia do tego, co jest w danej grupie normalne. Kochanek to wyobrażenie kogoś, kto ma umiejętności budowania intymności emocjonalnej z innymi, nie tylko seksualnej. Błazen, choć ja go wolę nazwać śmieszkiem, to ktoś, kto uwielbia dobrą zabawę, lubi interakcje z innymi, puszcza oko do swojej publiczności. Lubi żyć z lekkością i humorem. Ostatnie trzy archetypy, które wymienię, łączy to, że tworzą strukturę, nadają stabilność światu społecznemu. Opiekun to altruista motywowany empatią, jest hojny i dba o innych. Twórca to artysta, pisarz, innowator, przedsiębiorca, który realizuje materialnie wytwory ludzkiej wyobraźni. Na końcu władca, autorytet, ktoś, kto zarządza grupą ludzi, również osoba, która kontroluje sytuację, jak sama nazwa wskazuje, dzierży władzę. I oczywiście każdy archetyp może dotyczyć każdej płci. Magia archetypów tkwi w tym, że każdy się z nimi spotkał. Każdy potrafi je rozpoznać i oddziałują na jego wyobraźnię. Archetyp może mieć też wiele emanacji, ale pozostaje charakterystyczny i wewnętrznie spójny. Popatrzmy sobie na piosenkarkę Madonnę, która od kilkudziesięciu lat uosabia archetyp buntownika. Na przestrzeni swojej kariery przyjmowała różne wizerunki, ale zawsze to, co było dla niej charakterystyczne, to właśnie przełamywanie schematów, prowokowanie i łamanie norm społecznych.
Świadomość, jaki archetyp jest Tobie najbliższy, będzie Ci bardzo przydatna w budowaniu marki osobistej. Pozostaniesz spójny, autentyczny z tym, kim jesteś, a jednocześnie będziesz oddziaływać na wyobraźnię, tworząc sieć skojarzeń. Teraz więc kolej na Ciebie. Spróbuj określić, który z archetypów pasuje do Ciebie najbardziej. Być może to jest jeden główny archetyp i jeden dodatkowy? Staraj się zawęzić jednak maksymalnie do dwóch, w przeciwnym razie niepotrzebnie się rozmyjesz. Jeśli potrzebujesz pomocy, możesz w pierwszym kroku skupić się na osiach, które wyróżniają dany archetyp. Zastanów się, czy przekładasz własną autonomię nad przynależnością do większej grupy? A może zależy Ci na czuciu się częścią paczki i wolisz działać zespołowo? Co sobie bardziej cenisz? Zmianę i nowość, czy stabilność i tworzenie porządkujących struktur? Dobrze się czujesz w chaosie, czy lubisz organizowanie? Jeśli udało Ci się określić swój archetyp, spróbuj ubrać go teraz w obrazy, dźwięki, historie, które są z Tobą związane. Możesz stworzyć też moodboard, czyli planszę ze skojarzeniami, które będą składać się na Twoją markę osobistą. Poszukaj zdjęć, które oddają charakter i klimat Twoich skojarzeń. Jeśli masz już swój moodboard, zastanów się, jak to ubrać w konkretne atrybuty Twojej marki, którym będziesz komunikować to, kim jesteś. Niektórzy mogą pomyśleć o stworzeniu swojego logotypu i jest to dobry pomysł, ale warto pamiętać, że dla marki personalnej najważniejszy logotyp to Twoja twarz i Twoje nazwisko. Atrybuty Twojej marki, czyli obrazy, dźwięki, paleta kolorów czy ton języka, którym chcesz się komunikować, warto stosować wszędzie, gdzie pojawiasz się profesjonalnie. O możliwościach komunikowania swojej marki na platformie YouTube opowie Darek w swoim filmie Filmy nie do szuflady. Warto, aby każde z tych miejsc, każdy kontekst, w którym spotka Cię Twój potencjalny odbiorca, przekazywał atrybuty tego, kim jesteś. Jeśli poważnie myślisz o sobie jako twórcy internetowym, to zachęcam też do sięgnięcia po pomoc grafika czy stratega od brandingu. Zobaczysz, że praca, <laughs> jaką wykonasz na podstawie tego odcinka, bardzo Ci w tej współpracy pomoże. I w tym momencie jeszcze chcę zwrócić uwagę na pewną pokusę nadmiernego przeprojektowania swojej marki osobistej, bo może Cię kusić, aby swój wizerunek zamienić na ostatni guzik, stworzyć turbo profesjonalną personę, która nie ma żadnego najmniejszego mankamentu. Paradoksalnie też nie rekomenduję tego podejścia. W psychologii społecznej mamy coś takiego jak efekt pratfala. Badania pokazują, że nie lubimy chodzących ideałów i wolimy osoby, które są bardziej prawdziwe i dostępne. Dlatego popatrz sobie na oś rozpiętą pomiędzy niepewnym siebie naturszczykiem a perfekcyjnym supermanem i zastanów się, gdzie pomiędzy nimi chcesz się znaleźć. Na ile jesteś w stanie pokazać się ludziom jako ktoś bardziej przystępny, ludzki, a na ile chcesz zawsze zachować twarz chłodnego perfekcjonisty. Odpowiedź na to pytanie wpłynie na to, jak łatwo będzie innym poczuć się z Tobą komfortowo i znajomo. I przybliżę to na pewnym przykładzie. Myślę, że każdy zna Kim Kardashian. Ma miliony śledzących jej prezencję internetową, ma miliony dolarów zysku ze swojego wizerunku. No nie trzeba jej przedstawiać. Jej droga do sławy może jest kontrowersyjna, ale przyznacie, była skuteczna.
Porównując ją z vlogerem widocznym po prawej stronie ekranu, można powiedzieć, że konkurencja jest przegrana dla tego drugiego. Popularność Kim jest jak czołg zbudowany na gigantycznych budżetach marketingowych, efekcie halo wynikającym z jej urody, a także ludzkim zamiłowaniu do burzących krew w żyłach plotkach. Weźmy jednak kilka rzeczy pod lupę i być może jesteśmy w stanie nauczyć się czegoś od tego niepozornego na pierwszy rzut oka vlogera PewDiePie. PewDiePie?
How to pronounce PewDiePie, PewDiePie, PewDiePie.
PewDiePie. PewDiePie. W świątecznym sweterku na tym zdjęciu. Felix Kjellberg, bo tak brzmi jego prawdziwe imię, to marka w środowisku graczy internetowych. Uznany został za jednego z najbardziej wpływowych vlogerów, a jego nazwisko znalazło się wśród 100 najbardziej wpływowych ludzi według magazynu Time. Okazuje się, że być może nie jest aż tak znany jak Kim, ale patrząc na współczynnik zaangażowania jego obserwatorów, jest on wiele wyższy niż w przypadku tej pierwszej. Kim ma wiele polubień, ale procentowo o wiele mniej reakcji, czyli komentarzy, zachowań po postach influencera. Wizerunek Kim Kardashian jest projektem marketingowym samym w sobie, ale brakuje mu czegoś, co ma Felix – przystępności i bycia punktem odniesienia. I być może PewDiePie nie jest znany w Twoim świecie, ale wśród swoich odbiorców jest większą gwiazdą niż Kim. Okej, przyszedł czas na podsumowania. Mam nadzieję, że ten odcinek zainspiruje Cię do sformułowania swojej marki personalnej i budowania swojego wizerunku w strategiczny sposób. Na koniec chciałabym dodać jeszcze jedną rzecz, jedną uwagę, która mam nadzieję Ci pomoże. Jest jeszcze jeden sekret, o którym Ci nie powiedziałam. Mianowicie chodzi o rolę wytrwałości w tym, co robimy. Wytrwałość, konsekwencja, regularność w tworzeniu swoich prac to wciąż kamień węgielny sukcesu w świecie tworzenia treści internetowych. Po pierwsze, daje Ci szansę na rozwój i uczenie się na własnych błędach, ale również dostajesz informacje zwrotne od swoich widzów i z każdym dniem wiesz coraz więcej. To również szansa na zbudowanie publiczności wokół tego, co robisz, a przez to zyskanie społecznego dowodu słuszności, że to, co robisz, ma sens, a będzie się to również przekładać na Twoją wiarygodność. I pamiętaj, że to naturalne, że z czasem będziesz ewoluować. A razem z Tobą również i Twoja marka personalna. Powodzenia!